Konfiguruję, otwieram menu, a tam kurczę nic, tylko jeszcze na środku nasrać. Dobra, mówię, że Xiaomi wróciło, to może najpierw powiem, dokąd poszło. Otóż na wyższej półce poszło napierdzielać się z flagowcami w wadze ciężkiej, tylko jeszcze tak nie do końca zdążyło do niej przytyć. W przeciwieństwie do mnie, bo na pandemii dupa rośnie. No ale nie da się tak funkcjonować w świecie zupełnie bez najtańszych flagowców. Xiaomi wynaleziono w dwa tysiące dziesiątym roku i według moich autorskich rekonstrukcji życie ludzi wyglądało wcześniej tak. Dlatego pojawił się Poco F dwa Pro, czyli taki niby nie Xiaomi, ale jednak Xiaomi, w którym za dwa i pół tysiąca macie sześć giga ramu, najmocniejszy procek w świecie Androida, pięć G i jak tak będę wymieniał dalej, to wyjdzie z tego reklama MediaMarktu, więc przystopujmy. To jest następca modelu sprzed dwóch lat, na który ludzie bardzo długo czekali, bo przecież w obecnym tempie wydawniczym każdy telefon, który ma więcej niż pół roku, uważamy za stare gówno. Natomiast ten pierwszy Pocophone w sumie pod pewnymi względami nadal jest niezły i ten nowy tym bardziej powinien wystarczyć spokojnie na dwa trzy lata. Ale może nawet nie będzie musiał, bo jeżeli sytuacja na świecie nadal się będzie tak pięknie rozwijała, no to wcześniej czeka nas pieprzona apokalipsa. Dobra. Co jest tutaj na plus i dlaczego nie powinniście teraz wyłączać tego filmiku, tylko na przykład zostawić subskrypcję i łapkę w górę? Tak tylko proponuję. No na przykład cztery bardzo oldschoolowe rzeczy, których prawie już w telefonach nie ma, a za które wiele osób dałoby sobie uciąć uszy. Mini jack, w sumie to porównanie z uszami było idiotyczne w takim razie. Port podczerwieni i dwie, które się ze sobą łączą, mianowicie po pierwsze ekran bez żadnych dziur, otworów, wcięć i czegokolwiek, a po drugie dioda powiadomień. No bo właśnie ekran nie ma wcięcia, gdyż przednia kamerka chowa się i wysuwa z nad niego. A że przy okazji wtedy świeci, ponieważ taka jest według Xiaomi definicja szyku i stylu, no to wykorzystali to światełko dodatkowo jako diodę powiadomień. Co sprawia, że świeci w trochę głupim miejscu, bo gdzieś tutaj, ale lepszy rys niż nic. Szczególnie, że Poco niby ma opcję zawsze włączonego ekranu, który pokazuje zegarek i powiadomienia, tylko no jak to u nich wyszło tak troszkę połowicznie, to znaczy zegarek rzeczywiście jest i czasami nawet jest na nim dobra godzina, ale te powiadomienia to już zazwyczaj nie. Ale sam ekran jest taki, jakbyście się mogli spodziewać w telefonie za dwa i pół tysiąca. Zresztą przypuszczam, że dla wielu osób sam fakt, że nie jest zagięty i nie ma tego wcięcia, będzie wystarczającą nagrodą, ale dla przyzwoitości powiem, że to jasny AMOLED Full H D plus. Może nawet minimalnie za jasny, bo jak się budzę w nocy i patrzę, która godzina, to czuję się jak wampir na słońcu i nawet wydaje podobne odgłosy, ale w granicach przyzwoitości. No i szkoda, że nie ma odświeżania dziewięćdziesiąt albo sto dwadzieścia herców, bo wtedy naprawdę byłoby czuć, jaki ten telefon jest szybki. A jest szybki i myślę, że ze względu na Snapdragona osiemset sześćdziesiąt pięć kupią go w dużej mierze ci słynni mobilni gracze. W sumie to i tak mało co działa szybciej niż w sześćdziesięciu klatkach, a po drugie, jak sobie tak przeglądam listę najpopularniejszych gier w sklepie Play, no to większość z czołówki działałaby płynnie nawet na kurczę telefonie stacjonarnym z korbką.
Kiedyś taki miałem i przez to nigdy nie mogłem dodzwonić się do Hugo, żeby uwolnić Hugolinę i dzieci. No ale ogólnie w interfejsie też śmiga tak jak powinien. Jak prawdziwy flagowiec błyskawicznie nic się nie wywala i właściwie nie ma błędów. W przeciwieństwie do tego poprzedniego Xiaomi, którego testowałem i po którym za każdym razem jak włączam jakąkolwiek apkę, odmawiam sobie w myślach zdrowaś Mario, żeby się nie zwiesił. Może to dlatego. Albo jest szybszy, bo ma czerwony przycisk włączania, czerwień podobno też zawsze pomaga. Czepnę się tylko, że jest tyle preinstalowanych gier i śmieci i właśnie jedynym większym błędem w życiu tego telefonu było to, że kiedy wywalałem te wszystkie śmieci, to ich ikonki się nie chciały usunąć. Ale po jakimś czasie się udało. I to jest właśnie też piękne rozwiązanie tej zagadki z intro, że szuflada z apkami była tak zawalona, że brakowało tylko nasrać. W sumie teraz jest identycznie, tylko że zasrałem ją własnymi aplikacjami. Co tam jeszcze fajnego? Ma matowe plecki, które w skali od Samsungów, które wyglądają po dziesięciu sekundach w dłoni, jakbyście gołymi palcami wyławiali sobie przez dwie godziny faworki z oleju, do Oppo i Realme, które pozostają czyste, nawet jeśli przez dwie godziny wyławialiście sobie faworki z oleju, są no nieidealne, ale zdecydowanie bliżej tych drugich. Ma jeden głośnik, ale wcale nie tragiczny. Wytrzymywał u mnie zawsze półtorej doby na jednym ładowaniu, co jak na mnie jest całkiem niezłym wynikiem. Ładuje się sprawnie w godzinkę, ma okrągłą wysepkę na aparaty na środku, dzięki czemu można go używać jak sobie leży na stole, bo aż tak bardzo się nie gibie. Co przypomniało mi o tym, że zapomniałbym o aparatach. Jak to w Xiaomi, dwa są na serio, a dwa troszkę dla picu. Ten pierwszy na serio, jak na swoją cenę robi spoko fotki i dosyć przewidywalnie się zachowuje. W sensie jak robisz trzy zdjęcia w odstępie sekundy na, nie wiem, Realme, to często jedno wygląda tak, drugie tak, a trzecie tak i właściwie nie wiadomo co oceniać. Szeroki kąt też jest bardzo dobry. Wideo do cztery K w trzydziestu klatkach naprawdę w porządku moim zdaniem. Da się nawet w osiem K, ale to już polecam tylko ze statywu, bo nie działa stabilizacja, a najlepiej w ogóle. Selfie na niezłym poziomie, makro z autofokusem, więc tradycyjnie nie będę go używał, ale należy docenić, a ostatni obiektyw to wykrywanie głębi. Czyli równie dobrze mógłbym go wymienić na Judasza z drzwi do mojego mieszkania i nikt by się nie ogarnął, bo to nic nie robi. A, no i mówiłem, że coś z tego Pocophona wycięli, żeby przyoszczędzić, no to oprócz tego, co wspominałem, to tradycyjnie zabrakło zdrowego połączenia prądu i wody, czyli ładowania indukcyjnego i wodoszczelności. Czyli jak go wrzucicie do wanny z tosterem, to ani się nie naładuje, ani nie będzie działał. Wy zresztą też. No i wywalili karty pamięci, nie wiedzieć czemu, ale przy stu dwudziestu ośmiu albo dwustu pięćdziesięciu sześciu giga wbudowanej to serio ktoś się tym jeszcze przejmuje? Podsumowując, Poco F dwa Pro nie jest odpowiedzią na wszystkie pytania ludzkości o smartfon do dwóch i pół tysiąca złotych, ale za to spoko wpisuje się w pewne wymagania. Jeżeli chcecie najlepszy procek z Androida w najniższej cenie, żeby wam dobrze działał przez lata, no i te oldschoolowe funkcje, to polecam z całego serca. Jeżeli zamiast tego brakuje wam dziewięćdziesięciu herców, wielce wielmożni państwo, no to Oppo Reno trzy Pro się kłania, albo zeszłoroczne OnePlusy zapraszają.
A jeśli brakuje jeszcze lepszego aparatu, no to Huawei P trzydzieści Pro nadal się nieźle trzyma. A jeśli spojrzeliście na mój licznik subów i stwierdziliście, że to skandal, że tak mało, to dołóżcie swoją cegiełkę. Ja na pewno nadal zamierzam z zabójczą skutecznością wypełniać swoją misję mówienia o gadżetach na luzie, bo wiem, tak jak Magda Gessler, że zaufało mi trzydzieści cztery tysiące ludzi. No. Dzięki za wszystkie pozytywne komenty ostatnio i żeby tradycji stało się zadość, no to też dzięki za oglądanie, za dotrwanie do tego pięknego momentu. Do zobaczenia.